Siemanko z tej strony FuBu aka Jarek, a to jest nowy odcinek i że się właśnie chałupa kupił i na kurwa ten. Ostatnio, że jakby kurwa WZW mistrza zrobić, to tak mnie wyruchał na karze, że kurwa dupa mnie do dzisiaj boli. No kurwa, co za, to jest taki kurwa skąpy ciul, że to głowa mała. I na teraz powiem wam tak. Widzimy się mapa i idziemy na jakąś siłownia! Jasne, że... Co wyście kurwa myśleli? Że muszę na jakąś siłownię i bo... Kurwa, tak spadło kurwa z masy, że to chuj! Że ważył 340, teraz kurwa 300... O Jezus Maria, kaj ty kurwa podkowa, hopie, patrz jak łazisz, no! To jest droga, to jest... Tu musisz przewidywać ruchy, że taki FuBu aka Jarek jedzie czy coś. Jak wdupia na tą pakernię, to tam rozdupia ich wszystkich, kurwa rozdupia. Ale przyjebia zaś. Jakaś kurwa... Oczy kobry jakieś kurwa patrzą się na mnie. A to są te lumpy, co się mu wtedy najebał. Kurwa, najwięcej prawie. No dobra, może najwięcej nie. Ale wygląda, ale ze mnie kurwa przystojny elegancki ul. O, raz, a kurwa, dawaj nogi, dawaj nogi. Kurwa mi tak na lewo znosi, bo prawa ręka bardziej wyćwiczona od walenia, ale, a, kurwa, jest, jeszcze, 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 jeszcze cztery, a, o Jezus Maria, o kurwa, o kurwa, a kurwa, jest, o, 12, jeszcze 8, czekajcie, odpoczyna się, aż mam dealerka, tak się częsta, raz, i dwa, i trzy, i cztery, i pięć, i sześć, i siedem! Kurwa, umia! Do ośmiu polecił, że kurwa! Dobrze, że się to nagrywo. O dziewięć. Raz. A kurwa! Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć.
Kurwa, dobra, to jest... Dobra. Jeszcze! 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 O! O kurwa. A że przypak... O kurwa! Ale będę miał zakwasy, Jezus Maria! Muszę się odpocząć! A kurwa, ten pot ze brwi muszę się kurwa chyba... Przyda do domu, to będę go wykręcał, kurwa! Albo się do automatu ten włożę, żeby się wyprało. No weź kurwa na te koło! Ach, kurwa! Pedały, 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 pedały! <laughs> Patrz, wiele, jak się, patrz, kurwa, i się ucz! Ale pedałuję, kurwa! Ej, coś z tym rowerem jest nie tak! Trzy pedały są na nim! Co jest, kurwa, grane? Jeszcze trochę zwiększa, jeszcze trochę! Kurwa, bo mi zaraz kiszywno odleci! Kurwa! Pedałuj! Hopie! O, dobra. Złaża z tego koła, kurwa, bo... Te opa, ty chcesz się ciulać, że słyszał! Ła, to ci kurwa zrobię chińskie harakiri, kurwa! Ła! O kurwa, że dostał... O ty kurwa star... O kurwa... Aha, że przegrał! No nie mogę za to wyleźć, ja? O ty... Ale mu strzela! No ty kurwa stary lumpie! Ła! Styl kobry! I teraz styl dupnej brwi! O ty kurwa! Styl piekarza! Masz kurwa! On styl kopawiajo kurwa! Co ty kurwa? Oszukujesz ty chuju stary tympy! Mistrzem kurwa! Tyś kurwa mistrza chyba nie widział! Ła! O kurwa! A, dostał kurwa! A umiesz zrobić tak, jak ci przecina kazanie, ja będziesz się ciulał? Co ty kurwa, bo zagarnę? O ty kurwa stary lub idź kurwa, bo chyba na reumatyzm chorujesz do lekarza, ty kurwa, masz kurwa, ci nerka wytna kurwa, wypierdalaj, pierdolon dał mnie. O, ida stąd, na taką siłownię mam przyjść kurwa z takim kurwa dziadkiem to... On kurwa ledwo tasie od baby kurwa z Tesco biera, a on na siłownię łazi. Daj ci się spokój kurwa, mistrz. Mistrz to chyba Andrzeja w dupie mego trzymał. No. Bo tak, raz mama mnie za pół loka trzymała i ona mi potem się wspomniała, a pamiętasz Janek, jak już cię za twojego Andrzeja trzymała, a ja, co ty gadasz, jaki Andrzej, kurwa? Ona, no za ciulsko, a ja, a, no i takie opowiastki mam same porobione, takie kurwa, tak mnie życie kurwa doświadczyło.
Dobra, wida. I dalej. A co ty kurwa myślisz? Ty kurwa, DJ kurwa!
No way out.
Ja ci zrobię DJ-a może kurwa! Ona mi ma kasa za ta misja z tym tym!
Come up, and I gotta sort things out myself.
Wyjść to ja kurwa moja swojej mamy kurwa jaką dupia! No, zapłać kurwa!
Little Lion, what's the news? Damn! Why today of all days?
Kurwa! Ślepy chuju się nerwujesz kurwa!
Got the
Jak już się zaraz znerwuję, to obejrzysz! Kurwa! Ty już brele nosza, żeby kurwa się na ciebie nie patrzeć, bo nie mogę kurwa, nie mogę na tym żadny ryj twój ślepy!
Things are I really gotta go too.
Kurwa, by się ta zaćma zoperował czy coś, a nie!
Handle this for you, all right? Thanks, my friend.
Zajmij się tym, ale musimy moja kasa oddać, bo jak nie, to kurwa cię w miejsce kuksu utopia!
Man.
W miejsce kurwa kuksu! A w ogóle Jerzyk zapomniał dzisiaj kuksu, niestety nie ma, bo Agnieszka zaś się opierdala, zaś kurwa zamiast zakupy to kurwa się dupiła z Cezarem, ale będzie w następnym.
They're getting the hell call you in a week.
Obiecuję, będzie w następnym odcinku. Chcecie w ogóle następny odcinek 1000 łapek w górę? Jeśli tak, to się tam ciulnijcie łapka, a jeśli nie, to nie. I tyle. Kurwa, ja ci teraz taka ekipa zrobię, że będziesz miał rozpierducha, kurwa. Będziesz miał ropucha nawet. Kajoleca! Jezus Maria, jak Terminator! Jezus, kurwa! Teraz idziemy na podbój Titanica! Kurwa, trzymajcie się! Ha, ha, ha! A kurwy, wszystkich was wystrzelą! Wszystkich! Co do jednego, kurwa, patrzcie jakiego mam cela! Wy kurwy rude! A co wyście kurwa myśleli, że ślepy? No strzelaj do niego! Unik zrób kurwa! No strzelą! Ten chuj nie strzelił! Jezus Maria! Jezus Maria, spadamy! Ja, no to zrobię! O kurwa! Co żech narobił? O kurwa, żyja! O, a co z tym? Kurwa, moje wszystkie giwery poszły się jebać! Ja nie wierzę, nie wierzę! Jak to kurwa? Jestem jak konie, mam 7 żyć, ty kurwa łysapało ten pa! <laughs> Ty żeś kurwa z tego życia mnie uszł! Ty kurwa tym pedałnie! Kaj ta damo mi, kaj mam iść kurwa! Tutaj nie! A tutaj może mam skoczyć! Aha, to takie bo kurwa! Zaraz otworzę te kontenery i może jakieś kurwa siedziwki do burdelu zała, bo jak, nie wiem czy wiecie czy nie, ale się chciała swój burdel zrobić, muszę jakiś kurwa baby O Jezus Maria.
Kurwa, nie będę po cichacza się bawił! Dupiane to dostaniesz i tyle! Możesz kurwa przejebać, ale że go kurwa nie trafił z tej kosy. Wtedy jak strzelał, to też jak nie trafił. Kurwa, kampi... Nie, nie kampi się jakiś ciul na szczęście. Ale kurwa zdrowia mam! Ja mogę z tego nie użyć życiem! Co wy kurwa myślicie, że to nie jest ryzyko? Kurwa, patrzę, ja się dla łzego, dla jakiegoś kurwa ślepego, tępego poświęcą. On to kurwa powinien być mi wdzięczny, powinien moje rygle kurwa z dupy wylizywać. Weź kurwa to, a nie pierdol! Ja no nie mam, abym kurwa na dwa takie wlazł. A ty kurwa masz jakieś problemy egzystencjonalne. No. A teraz wylecę za tego winkla, obejście to. Kurwa, ja jak ninja, że... O Jezus Maria! I unik, i kurwa, i mąż! A kurwa, a chyba, że się na nie połamał, chłopie. O, jak mi ciebie przykro, jak mi ciebie szkoda. Masz! Masz, kurwa, i się nie pytaj za co! O kurwa. Kurwa, oni chyba co mnie zadupić tak porządnie. Kurwa, więcej was kurwa baba nie miała! No matka to znaczy. Ja pierdolę kurwa. To najebane jak cyganów na Woodstocku kurwa. O, jeszcze sąsiadowi się alarm włączy, zaraz mu rozjebia to auto i będzie miał. Hopie, nie denerwuj mnie, bo masz kurwa takiego grata, że tam alarmu ci nie potrzeba, bo i tak nikt nie zajebie. Co ty kurwa, wy się koszulka z drugim rękawem chyba, ty chcesz się takim bicepsem chwalić. Kole będziesz pił kurwa! Jebać Pepsi tylko cola, jestem Sergio Valechonia! To nitra i ten. O kurwa! Hopie kurwa, to mi głową ta kula przyleciał! Podupiła cię! No! Kurwa, jakieś kurwa kartony obklejone! Paru jak ninja wylatuje za winkla, pomyśl kurwa i no hopie! To są dopiero jajca! Coś ty kurwa, tyłem gdzieś jest, coś ty chciał się wypiąć! O Jezus Maria! Ha ha ha! O ty kurwa, chuj jebany! Kurwa, prawie mnie zastrzelił! Prawie mnie kurwa udupił!
Ha! Mam kurwa, że zajebał wszystkich! Macie kurwy, to jest Fubaka Jarek, tajny agent kurwa sił specjalnych! Czekajcie, obejrzę się, czy kogoś tu nie ma. Co kurwa, kogo mam pomóc? A tu... Ja! Jezus Maria! O kurwa, w kutka że strzelił! O kurwa, a kurwa, kurwa, chłopie, społuję, że cię ratował! Że myślą, że jakieś dziwki będą z Japonii czy coś sprowadzane, a tu kurwa kontenerem, a tu chuja! Ci kurwa uciekna, ty kurwa, ja pierdolę, gdybym wiedział, to bym się nawet za ta robota nie brał! Wuzi, ty kurwa, już jak do ciebie słów, tyś jest taki dał. No brak do Wuziego słów, no, czy on mi takie kurwa fuchy załatwił, że to kurwa go mała! Chodźcie kurwa dał jebane kaj wy idziecie! No i ja ci nie, czy ja mam do domu się pojechać? Myślicie, że co ja będę kurwa na was czekał? O, Jezus Maria, kam trafił. No nie, no muszę się cofnąć po tych kurwa baranów tępych. Ja pierdolę. Kurwa, to że ja mam ich ratować? To jeszcze kurwa, idziesz kurwa czy nie? A ty kurwa co? Wycieczka się robisz krajoznawczo. Róż dupę kurwa dał nie. Muż kurwa, ty... Jak oni mnie... Jezus Maria, jak oni mnie nerwują? Nerwują mnie wciula! Wciul! Już też nawet kurwa pierdolę głupoty ci poczy, bo wiecie, zawsze z sensem go do mnie, jak nagrywam. Ale tutaj kurwa, z nimi to się nie do. <clears throat> Ja i teraz będę na nich czekał godzina, bo są kurwa pierdolonymi downami i kurwa mi zaraz strzeli chuj. Co ja kurwa myślałem, że... O kurwa, trafić nie mogę. Myślałem, że was wszystkich powystrzelą. A tu takie kurwa buty, ja? No to możesz kurwa takie... Pokażę ci jakie buty, jakie szczewiki. Kurwa. Jeśli bym miał takie co kurwa, Jezus, po wodzie łaził i co kurwa i się nie chwala.
It's my constitutional right, bitch.
Co ty kurwa, kolejny stary lump, przecież cię przed chwilą w siłowni ci najebał. Co już z szpitala wylos? A mieć mi dajesz, ja? O ty kurwa. Łapisz! Co to kurwa było? Co to kurwa było? Ja pierdolę!
Co to kurwa? On się potknął, zabił o fotel! Ja pierdolę! No nie siemia! Czy myślą, że jakiś fight porządny będzie, jakiś kurwa boss! On się kurwa zabił chyba, bo się o te kurwa swoje ty japonki potknął! Ja pierdolę! Chłopie, nie łaźcie w japonkach, bo widzicie, dużo to pedalsko wygląda, to jeszcze kurwa się pozabijać możecie. Teraz skoczę się, chłopie, kurwa, co ty się pierdoli będa? No. A co ty kurwa teraz jakiś wyścig na pontonach robicie? Wydupiaj mi się na oczy nie pokazuj, kurwa! Kurwa, 15, zaś kurwa z mnie zdoru kasa, wuzi, 15 tysięcy jakichś jego kurwa ziomalów z Chin kurwa mam ratować, to pierdola! To, kurwa, pierdola, aż mi się odjebało! Pierdolę, to zakładam kominiarę, wbijam z pontonem na robota. No wyłaź z tego kurwa pontona, bo... Coś mnie już wszystko nerwuje dzisiaj. Kurwa, ja pierdolę, JP na 100%, kurwa, co ty odpierdalasz? Serdeczne JP. Kurwa! Co za gliniarz podupiony? Nie możesz cię, kurwa, zaraz mogę cię znaleźć, kurwa, i twoja rodzina. Odejdź, kurwa, to jest moja fortuna, moje auto, kurwa, nowe. No, jada teraz do domu, bo... Że jakoś chałupa jeszcze drugą kupię. Ja chcę wam pokazać, że jest bogaty. Ja, że jest bogaty, kurwa. Czekajcie. Kaj to jakaś chałupa. A, tu się kupia, kurwa, swój apartament. O ja pierdolę. Czekajcie, muszę wydupić, bo zaraz kiedy auto wydupię w luft. Patrzcie, patrzcie to. Ale wydupiło? Masakra, aż mi słów zabrakło. I no muszę jakieś auto zajebać, żeby było, że jestem bogaty. Nie ma żadnej beci, chuj. Jakaś kurwa cerkwia. O, Jezus Maria, Poldek mi odjechał, kurwa. Czy jakbym Polskiem zajechał na ten? Kurwa, wiecie jakie jajca by były. Rozrzech kiedy zajechał Polskiem, ale na izba wytrzeźwień w 90. No, kurwa. No, teraz mam eleganckiego Polska, że o kurwa, widzicie, że znalazł. Jada się jakaś chałupa kupić. O kurwa, zielony Poldek, zielony kurwa Poldek! To się nazywa klasa! Kurwa mać, co za ulica popierdolono. Ja pierdolę. Przecież ja bym miał po takim czymś wjechać, chuj by mnie strzelił. Chyba się tej chałupy nie kupię, jak ja będę musiał tak jeździć, kurwa, do niej.
Kurwa mać. Czekajcie się muszę. 100 kafli, kurwa! Chopie, czy cię podupiło? Jada tutaj do swojej kurwa bazy. 100 kurwa kafli go chyba kurwa. Chuj mu się z mózgiem pozamienią. Wiecie wiele to jest 100 kafli? Nie wiecie chyba. Tu się jada kurwa zapisać, jest tu jakiś garaż mój. Chuj, nie ma. Ty że kurwa jakiś kurwa. Ach, kurwa, Melina kupił kurwa i ciul. Ja pierdolę, dobra, idę zapisać i kończę, dobra, kończę ten odcinek, bo się już nerwować nie będę. Jak chcecie następny za 1000 łapek będzie. Dzięki za oglądanie, za 1000 łapek w górę, szała!